Dzisiaj przenosimy się do XIX-wiecznej Francji, dokładnie do lat 50. Widzicie na ekranie w tej chwili dwie monety pięciofrankowe, jedną srebrną, jedną złotą i są to monety, które można było stosować zamiennie. Standard, jeżeli chodzi o te monety, został później przyjęty przez Łacińską Unię Monetarną i można powiedzieć, że był pewnego rodzaju pierwowzorem strefy euro, którą mamy dzisiaj. Jeżeli interesują Was informacje na temat tych monet, zapraszam Was na odcinek. Szanowni Państwo, witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, jeżeli nie chcecie, żeby ominęły Was kolejne materiały. Zostawcie również komentarz, napiszcie, co myślicie o tym, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Dobrze, słuchajcie, pięciofrankówki. Pięciofrankówki francuskie, czy generalnie pięciofrankówki z Łacińskiej Unii Monetarnej oraz wcześniejsze, sprowadzone według standardu Napoleona Bonaparte gdzieś tam od początku XIX wieku, czyli mamy tutaj monety 25 gramów, srebro próba 900. Te monety na moim kanale pojawiały się już wielokrotnie, natomiast złotej pięciofrankówki jeszcze nie miałem i dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda różnica pomiędzy tymi monetami, bo monety te były bite w tym samym okresie dokładnie i można je było stosować zamiennie. Najpierw sobie popatrzmy na parametry tej monety. Słuchajcie, duża moneta pięciofrankowa, no to jest tak, jak już Wam powiedziałem, mamy tutaj 25 gramów, srebro próba 900, wizerunek Napoleona III. I ta moneta, dokładnie ten wizerunek, no bo jeszcze była moneta z roku 1852 i późniejsze monety, gdzie Napoleon miał już wieniec. Ta moneta dokładnie była bita w latach 1854 do 1859 i łączny nakład wszystkich mennic i wszystkich roczników to jest około 14 milionów, niecałe 14 milionów sztuk. Moneta ta była bita w Paryżu, w Strasburgu i w Lyon. Ta moneta, którą ja mam, to jest rocznik 1855, rocznik mennica Paryż, chyba najpopularniejszy, jeżeli chodzi o te roczniki, i nakład 4 miliony sztuk. Mamy tutaj opis Napoleon Imperator i z drugiej strony Imperium Francuskie, tak? 5 franków. 25 gramów, 900. Powtórzę to jeszcze raz, ze względu na to, że jak przejdziemy sobie do tej malutkiej monety, słuchajcie, tutaj mamy złotą monetę 5 franków, która była wybijana dokładnie w tym samym okresie. Słuchajcie, to jest rocznik 1857 z mennicy w Paryżu. Nakład tej monety to niecałe 3,5 miliona sztuk. Natomiast moneta ta była bita w latach 1856 do 1860. Wizerunkowo bardzo podobna. Portret w drugą stronę, tutaj mamy w lewo, tutaj w prawo. Na awersie rewers, no praktycznie taki sam.
Parametry tej monety to katalogowo 1,629 grama, złoto próba 900, średnica 16,7 i grubość 0,5. I słuchajcie, teraz postaram się Wam pokazać tą grubość tej monetki, bo powiem szczerze, że naprawdę jest to maleństwo, tak? Zobaczcie, mam nadzieję, że uda się to wyraźnie pokazać, jak drobniutka jest to moneta. Ja podejrzewam, że te monety w okresie, gdy były używane, no to musiały bardzo łatwo się giąć, no bo naprawdę jest to cienka blaszka, biorąc pod uwagę własności złota, no to pewnie jest to bardzo łatwo wygiąć. Nie będę próbował, no ale tak podejrzewam. Łączny nakład tej monety pięciofrankowej to 24 miliony sztuk, czyli mamy więcej tych pięciofrankówek złotych z tamtego okresu niż pięciofrankówek srebrnych. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ceny, tak jak już Wam powiedziałem, obydwie te monety na dzień dzisiejszy mają dosyć sporą wartość kolekcjonerską, czyli absolutnie nie można ich przeliczać tylko i wyłącznie ze względu na zawartość samego srebra. Ten Napoleony późniejsze, jeżeli chodzi o pięciofrankówki z wieńcem, one są zdecydowanie tańsze, natomiast te, ze względu na to, że nie było ich aż tak dużo, to gdzieś te ceny tych monet zaczynają się gdzieś w granicach 150 zł, ale bliżej 200 zł, jeżeli chodzi o pięciofrankówki. Mówimy oczywiście o takich stanach, jak tutaj mamy, czyli stan trzeci. Jeżeli chcielibyśmy monetę w stanie menniczym, no to myślę, że ta cena, no i nawet razy 10 pewnie pójdzie, tak? Natomiast te monety pięciofrankowe, złote, w odróżnieniu do monet dwudziestofrankowych z tamtego okresu, które można traktować jako monety bulionowe. I teraz podam Wam przykładowe ceny. To są ceny na sierpień 2023 roku. Monetę dwudziestofrankową, czyli tak jakby 5 takich, 4 takie, tak, można kupić dzisiaj w granicach 1550 zł. Natomiast te monety kosztują za sztukę w granicach 550 do 600 zł, czyli naprawdę przebitka jest znaczna, no po prostu ta wartość kolekcjonerska jest dużo wyższa. Jest tych monet pięciofrankowych zdecydowanie mniej. Ja je od jakiegoś czasu już obserwowałem, przyznam, że w momencie, gdy pojawiają się one na aukcjach, no to cieszą się dosyć dużym zainteresowaniem i ceny idą nawet powyżej 600 zł. Ta moneta, którą ja mam, to absolutnie nie jest moneta w stanie menniczym, niestety. No. Tak drobna monetka, no tutaj ten wizerunek, tak, to wszystko jest bardzo płytko bite i to powoduje, że dosyć łatwo ulegało to wytarciu. Ja sobie tą monetę wrzuciłem na wagę i słuchajcie, tak jak powiedziałem, katalogowo to powinno być 1,629, natomiast u mnie to jest 1,56, czyli brakuje mi dokładnie 0,07 grama, tak, czyli 700 grama na tych wytarciach, które tutaj widzicie, głównie na włosach Napoleona III.
Natomiast mimo tego, że jest to monetka tak drobna, no nie ma tutaj żadnych obić, żadnych zagięć. Całkiem fajnie się prezentuje. Jest to taka dla mnie taka ciekawostka, takie uzupełnienie mojej kolekcji właśnie tych monet większych, monet pięciofrankowych, które ostatnio, jeżeli chodzi właśnie o tą część kolekcjonerską, to są pewnego rodzaju podstawą u mnie. Jeszcze tutaj warto powiedzieć o jednej rzeczy. Tak jak powiedziałem, to są monety z lat 50. W roku 1865 została podpisana akt założycielski Łacińskiej Unii Monetarnej. Łacińska Unia weszła w życie w 1866. No i tam wykorzystano m.in. standard, który był już za czasów Napoleona Bonaparte wprowadzony, czyli 1 frank to 0,29 grama złota, a stosunek złota do srebra to jest 15,5 do 1. Jak sobie wrzucimy obydwie te monety na wagę, tak, czy może inaczej, weźmiemy sobie dane katalogowe i przeliczymy sobie 25 podzielone przez 1,629, no to mamy 15,34, jeżeli chodzi o ten stosunek, natomiast jest to liczone dla srebra i złota próby 900, czyli no zgadza nam się to, jeżeli chodzi o te założenia. I teraz takie moje spostrzeżenie. Jeszcze Wam tutaj pokażę jedną rzecz, położę Wam dwugroszówkę, żebyście mieli takie odniesienie, jak malutka jest ta monetka pięciofrankowa w złocie. Zobaczcie, ta dwugroszówka jest większa średnicą minimalnie i na pewno jest grubsza, tak? Na pewno jest znacznie grubsza. Nie wiem, czy mi się uda to pokazać tutaj, czy ostrość złapie, ale powinno chyba być ok. Zobaczcie to, tak? I takie moje spostrzeżenie. No trochę te monety i jedna i druga były niepraktyczne, bo jednak ta pięciofrankówka, jeżeli to trzeba by było gdzieś nosić, już pomijam siłę nabywczą, bo to 5 franków to jednak było troszeczkę pieniędzy w tamtym okresie, to jest duże, nawet bym powiedział za duże, a to z kolei jest małe, nawet za małe, tak? Także to takie moje spostrzeżenie na koniec tego filmu. Słuchajcie, jestem ciekawy, co wy myślicie na temat tych monet, macie czy nie macie, czy interesuje Was ten okres, czy interesują Was generalnie monety Łacińskiej Unii Monetarnej. Ja przyznaję, że jest to dla mnie bardzo ciekawy okres do zbierania. Ze względu na mnogość wizerunków, zbieranie tego na roczniki byłoby zadaniem mocno karkołomnym, tak? Natomiast zbieranie tego na wizerunki jest bardzo ciekawym tutaj zadaniem kolekcjonerskim. Chociaż jestem świadom, że jest sporo monet Łacińskiej Unii Monetarnej czy monet wcześniejszych właśnie w tym standardzie, no, które są zdecydowanie poza zasięgiem finansowym. No ale zobaczymy, bo zakładam, że jest to zabawa na lata. Może kiedyś uda się poszerzać tą kolekcję właśnie o te pozycje zdecydowanie rzadsze, zdecydowanie cenniejsze. Dobrze, słuchajcie, takie porównanie dwóch monet pięciofrankowych dzisiaj. Piszcie w komentarzu, co myślicie. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!